Jeżdżąc autem zimą przeważnie mamy problemy z przyspieszaniem, hamowaniem, poślizgami, wyjeżdżaniem z koleiny. Przyspieszanie dzielimy zasadniczo na dwa etapy: ruszanie z miejsca oraz nabieranie prędkości. Co powinniśmy zrobić, gdy auto nie chce ruszyć z miejsca? Przede wszystkim powinniśmy delikatnie operować pedałem gazu i nie pozwolić kołom na buksowanie. Buksowanie kół w miejscu jest niekorzystne, ponieważ ślizgające się koła ubijają śnieg i zamieniają go w lód. Próbuję teraz cofać do tyłu samochodem bardzo delikatnie po śniegu i w związku z tym, trzymając tak sprzęgło, mogę swobodnie sobie jechać. Teraz ruszam do przodu, też bardzo delikatnie sprzęgiełko, to wtedy nie będzie możliwości poślizgu kół. O, a jeżeli dodam gazu, o, to już stoi. Lekko dodaję gazu, a także delikatnie zwalniam sprzęgło, tak żeby nie miały możliwości buksowania koła. Więc spróbujemy zjechać z górki i dlatego tak musimy bardzo delikatnie, bardzo delikatnie trzymać na pedale hamulca, bo jeżeli mocniej, to on wpadnie nam w poślizg i będzie się sunął swoim ciężarem. O, w ten sposób żeśmy łagodnie pokonali zjazd wtedy, kiedy pod śniegiem jest cały czas lód.